Cześć, teraz troszeczkę kuchni i zaplecza. Widzicie tutaj kolejny pojazd, tym razem nowy Barton Street R. I bardzo dużo mam pytań, jakie paliwo lejemy. Zobaczcie, to jest nasz kanister, który jest z nami już naprawdę od lat. My go co dwa lata zabezpieczamy, czyścimy oczywiście odpowiednim preparatem. I pamiętajcie, że u nas jest taka usługa, gdzie możecie do nas dostarczyć bak. Bak będzie wyczyszczony odpowiednimi preparatami oraz może być również zabezpieczony. Ta czerwona taki powłoka, to co tutaj widzicie, no to jest właśnie ten, ten materiał. I uwierzcie mi, ten kanisterek jest bardzo czyściutki, a nam zależy na tym, żeby paliwo, które wlewamy do waszych pojazdów, było czyste. Dodatkowo każdy kanister jest wzbogac-, paliwo w kanister wzbogacane dodatkiem do paliwa z Liqui Moly, bo uważamy, że w przypadku benzyny dziewięćdziesiątki piątki warto stosować te dodatki, bo one działają. No i te pojazdy, które my wydajemy, wszystkie mają zawsze dwa litry, jest to takie podstawa, jest to dosyć dużo paliwa, gdzie starczy na pewno na dojazd do dalekiej stacji benzynowej, żebyście sobie uzupełnili. Ale pojazdy czasami stoją tydzień, dwa, miesiąc, więc zależy nam na tym, żeby te paliwo się nie rozwarstwiało, bo one ma już dziesięć procent zawartość etanolu i wiecie, jak działa spirytus. Jest cięższy, osadza się na dole, ma właściwości zmiękczania, rozpuszczania na przykład przewodów paliwowych, jak długo postoi, pływaków, więc warto e, takie coś używać. On, ten preparaty o oznaczeniu z Liqui Moly piętnaście osiemdziesiąt jeden macie normalnie u nas na stanie, na sklepie husator kropka p l i możecie sobie zakupić, żeby e, sprawdzić, jak działają. A działają, bo my używamy już te dodatki półtorej roku.